Siemaneczko, hej hej, z tej strony Cinek i kontynuujemy swoją przygodę w Metro 2033, który wygląda na to, że w poprzednim odcinku uratowała nas elitarna jednostka, do której należał Hunter. I poznamy, może w końcu uda się, gasimy światło, dobranoc. <laughs> Poznamy w końcu może tego młynarza. Gdzie wy żeście poszli? No dałeś tu wszystko. Apteczek to my mamy full. Ale żebyśmy lepsze wrażenie zrobili, dawaj lepszą broń. Można coś z półek ściągać? Nie. U. No, przesuń tyłek i pokaż, co tam masz. A ty? Pod brzuszkiem jak filtry chował. No, no, no. Cwaniaczek. Jeden. No, jesteśmy.
Ты садись в башенку на пулемет. Надеюсь, ты умеешь с ним управляться.
Ну, братцы, удачи вам.
No dobra. Będziemy kabum bum. To my we dwóch? A ty zostajesz? O, się wydaje, że te samotne ich podróże to... O. Tak, obracamy, dobra. A da się przybliżyć? Da się.
Мы постараемся проехать мимо блокпостов незаметно. Веди себя естественно. И, может быть, они не поймут, что произошла замена экипажа.
Okej. Może się nie szczają. To jest dopiero przedzieranie się, oho, ho. No. Otwierać bramę. To wasi jadą, to wcale nie jest podstęp. Nic a nic. No. Mam nadzieję, że damy radę. Nie patrzą na nas. Jakiś w czapeczce idzie kapitan. O, o.
Что вы тут делаете? У нас в расписании нет этого рейса.
Ну, нас послали на передовой блокпост, гер-офицер. Доставить боеприпасы.
Они уже получили припасы. Кто вы такие? Приказываю поднять забрало шлема. Стоять! Тревога! По машинам!
Враг сзади!
Przekręcisz tą wieżyczkę? Strzelaj! O, kabum! A to my nie O, <laughs> matko, to zaczęliśmy odcinek, nie wierzę, od kabum. Dobra. Nic nie mówiłem.
Они уже получили припасы. Кто вы такие?
No.
Приказываю поднять забрало шлема. Стоять! Тревога! По машинам!
O, na pewno się nie dam. Dobra, nie ma kierowcy. O, teraz tak miało być. Mamy latarkę? Nie mamy latarki. O, o. Kierowcy nie będzie, to <laughs> będzie pół sukcesu. Aha, kabum. Chyba. <laughs> O, matulu. Co to było? Wybuch wybuchem. Bum zrobiło. O, o. Haha. Piękne kabum. To mi się podoba. Jeszcze ktoś? Jeszcze ktoś? Halo? Jak po lewej? Jak po lewej? Gdzie jest lewa? Halo? A tu? Straszysz tam nas. No. Dobra, jeszcze ktoś? Jeszcze ktoś? Jeszcze ktoś? Jeszcze ktoś? Pokazywać te swoje latareczki. Fight, fight, fight. O, to mi się podoba. Jeszcze tu kolejne. Ale naładują tu. No, ostro ładują. Ciężko te działo się tu przesuwa, no ale nic nie poradzimy. Co za nami? No. Wiej, wiej, nie mogłeś od razu zwiewać? Spadać, spadać, nie damy się, nie damy się, haha. No ej! No przecież <laughs> mieliśmy go, no co za łajza, no. Jaka łajza, przecież my tu... O nie.
No rozwalaj, rozwalaj tę przeszkodę. Rozwalaj, już wiem, o co ci tam chodzi. Nie wiem, z tym karabinem to stamtąd uciekaj. No halo, halo, koledzy. O nie. O nie, bo zaraz zginiemy. Zginiemy. Zginiemy tutaj. Jedziesz, jedziesz. No. Wróg za nami. Wróg za nami, a my sił nie mamy na ucieczkę. No ładuj w nich, ładuj w nich. Jest! Jest! Mamy to chyba. Mamy to. O, ale się zestresowałem normalnie. Cały spocony. Co za walki tu się dzieją. To dopiero. Mam nadzieję, że to już koniec.
Господи! Да это же танк!
Gdzie jest tank? Gdzie jest tank? O nie! Nie, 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 nie. O, o. Machine zdycha. Machine kaput. I co teraz, bo już nie wiem, gdzie mamy patrzeć. Koniec podróży. Halo? Możemy wysiąść? A. Trąbnąć. Co teraz?
Вот он! Огонь!
O! No strzelam wagon, no. Co ty myślisz? O, ale nas tutaj dopadli. Wysiekają nas przecież tu. Wow. O, ale tu jest sieczka. Aż nam się broń przegrzewa. Co to było? <laughs> No strzelaj w niego, strzelaj. Broń nam się przegrzała. Nie, tylko nie to. Strzelaj. Rozwal to. Rozwal, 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 bo zaraz zginiemy. Nie wiedziałem, broń nam się przegrzała. Co za normalnie peszek. Ale normalny dzień dzisiaj, lamy, łajzy i w ogóle.
Strzelaj w nich. No nie, znowu. No dlaczego w nas tak ładujesz ty? Jest! Mamy dziada, mamy dziada w końcu, tralalala. No ledwo. Ledwo żyjemy, mam nadzieję, że tu nic więcej nie będzie. O matko. Co to było? Co to? Koniec trasy. Ulala, ale to było dobre, wam powiem. Dobre i ciężkie. Dobre i ciężkie do zorganizowania. No pewnie, że jo. Dobra, lecimy. Czekaj, dawaj latarkę. Coś mamy tu? Idziesz tam, to my pójdziemy tu. Może coś znajdziemy. Magazyn. O, filtry. <laughs> Wszystkiego mamy pełno, jak nam ciągle brakowało czegoś, tak jak przeszliśmy przez tą linię frontu całą, to normalnie mamy wszystkiego pod dostatkiem, prawie oprócz tych naszych kuleczek. Dobra, tu mamy full. O, i jakiś kluczyk. A, no dobra, no daleko nie <laughs> trzeba było szukać, to dopiero. 330 mamy tej amunicji specjalistycznej. Dobra. To ciśniemy, kolego, dalej. Gdzie jesteś? Póki strzałów nie słychać, to chyba jest bezpiecznie. O, kościstek tutaj jest. Kostek <clears throat> z paroma kostek. Dobra. Poszli. No. Do Drezyny doszliśmy. Będzie ciuciu.
После нашего боя с фашистскими дрезинами нам казалось, что впереди нас уже не ждет ничего страшного. Какая ошибка.
No. Ciężko, ciężko.
Почти приехали. Ульман должен ждать нас на черной станции.
Miejmy.
Осторожно!
Ała.
Понастроили всякой хрени. Гляди в оба, иначе башку снесет.
Okej. <laughs> Dobrze wiedzieć, przywaliliśmy.
Шутка местечко. В этих туннелях всегда будь начеку. Забудешься на миг, все, ты труп. В этом случае от парня только сапоги остались.
O, szczury uciekają.
Слушай, скоро мы подъедем к станции. Как должно быть заброшено, но черт знает. Свет, там кто-то есть.
O tu drezyną czy tą drezyną? Ładuj!
Вот я его прижал!
O nie, apteczkę. Aha, dostał.
Коммуняка!
Aha, mamy was. O nie.
Держись!
O, ale fart, <laughs> zdążyliśmy się schylić. O nie, coś nas goni, nie?
Нифига себе. Слава богу, у них дрезины не было. А то бы они достали нас в туннеле.
Co to było? O nie, tylko nie one. O, chyba <laughs> niespodziankę im zostawiliśmy. Kabum. Ło! O, ale... Przedzieramy się tunelami. Co to za tunele, że one jeszcze żyją tyle lat. Dobra, włącz latarkę, bo nic nie widać. Nic a nic, ciemno tu jak, no nie powiem gdzie. Dobra, to już widzę. Co to? To jest syrena czy potwór? Gdzie my pojechaliśmy? To się robi przerażające. Bardzo, jeszcze muchy nas straszą. Tam było czaszeczka, kabum.
Господи, да это ж депо. Сколько я слышал о нем.
O, o.
Кладбище поездов. Вот как оно выглядит.
Ale tu tych potworów jest, nie? Nie wiem, czy strzelać, czy lepiej po cichu. Co to było? Nie! Co to za jeszcze jakieś potwory tu są?
Ło! Nie straszyć! Nie wyj tu! Ale nam po uszach biją. Ajajajajaj. Padaj. A tu jeszcze jeden. Nie, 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 bo się znowu panika odpali. Padaj. Padaj. Nie, nie zabijajcie go. Strzelaj. Strzelaj, nie. Nie, wysadził się, co on zrobił. Nie to. Nie to. Wyjmij to ma. Co? Poświęcił się dla nas. Nie da się tego zatrzymać? Halo? My chcemy... O! A jednak się da. Nie! O matko. Ale fart. Nie. Co tu się wydarzyło? Co tu się wydarzyło? Przejdziemy z powrotem? Chcieliśmy mu pomóc, znaczy pomóc, poświęcił się dla nas, dobra. Mamy amunicję 20, no niedawno się chwaliłem, że tyle amunicji nazbieraliśmy. To za pech. Dobra, żeby nas nic tylko nie zeżarło, właśnie latarka. O, o. Widzę cię. I walizki jeszcze tu stoją. Dobra, żeby nie wpaść w pułapkę tylko. Ale nam znowu kolejna osoba, która z nami się... O. Która się z nami zadała, nie żyje. No dobra, jest pociąg, ale tu przejścia dalej nie ma. Myślałem, że tędy przejdziemy. Cały oddział wybity. Dobra, zbieraj tę amunicję. Wyciągaj amunicję, tu ubili się z potworami, to dość sporo tych potworów tu było.
Ale gdzie my mamy iść wtedy dalej? Myślałem, że my tu kawałek przyjdziemy i... Co to było? Notatka. O matko, straszna śmierć. Moi kumple giną jeden za drugim, a ja nie mogę nic zrobić. Mam wręcz wrażenie, że poświęcają się tylko po to, bym ja mógł iść dalej. Czy jestem tego warty? Sam byłem gotów zginąć bez zastanowienia, gdyby to miało zapewnić powodzenie misji Huntera. Ale czy mam prawo domagać się takiej ofiary od innych? A jeśli je mam, to mi je nadał. Czy sam Hunter? Może Bóg? Czy jestem tylko uzurpatorem? Niczego nie mogę być pewny. No właśnie. Właśnie, o tym niedawno mówiliśmy tutaj. To miałeś bombę? Nie, myślałem, że bombę jakąś miał. No dobra, ale tu nigdzie wyjść nie możemy. Chyba że jest jeszcze jedna opcja. Przyszliśmy z jednej strony pociągu, a z tej strony przejdziemy gdzieś dalej. Po pułapki. Patrzeć na pułapki. Może jest gdzieś przejście. Czemu nie mogę? O właśnie. Nie chcemy wpaść w kabum. Nie no. Nie no, czekajcie, no jak? No nigdzie raczej w pociągu nie było wyjścia, nie? No dobra, tu nie ma przejścia. No to gdzie my zabłądziliśmy w takim bądź razie? Tu nie ma przejścia. Tu nic nie ma. Wyjścia nie ma. Górą też przejścia nie ma. Ty, kolego, nic więcej nie miałeś, nie? Nie. Masz pistolet, którego i tak nie chcemy. Kolego, u góry też nie ma w pociągu nic. Ale jaja. <laughs> Zgłupiałem teraz. No dobra, skoro tam byliśmy i nic nie było. Tu byliśmy, nic nie było, no to wracamy. Skądś musiały wyjść te potwory, nie?
Przecież. Wyjdziemy tu w ogóle? Nie. Czegoś nie widzę. Najwyraźniej. Albo czegoś nie mogę podnieść. <clears throat> To mnie zagięli tutaj. Ja tu nie widzę żadnego przejścia. Tak wam powiem. No nie ma nic. Nic, a nic tu nie ma do przejścia. Nie. Ani z jednej, ani z drugiej strony. Czyżbym coś ominął? Coś istotnego? No halo chłopaki, co wy chowacie? Co wy skrywacie? Co wy nam tutaj skrywacie? To? Chłopaki. Chłopaki, chłopaki, no. Wyglądasz, kolego, jakbyś ty był ważny, no ale ty nic oprócz pistoletu nie masz tutaj. Nic a nic. To za wtopa. Kolego, co ty chowałeś? Nie no, pistolet. No nie wiem. A spróbujmy zamienić, może kolega ożyje, nie. <laughs> Jak mu ładnie włożyliśmy tutaj do ręki pistolecik. Nie, oddawaj, nasz lejf jest lepszy. No tego też nie możemy wziąć. To co my mamy tutaj zrobić? Chyba że jakiś bug jest w grze i się coś nie odpaliło, co miało się odpalić. No bo nie wiem. Nie wiem, przejścia górą nie ma. Bokiem nie ma, dołem nie ma. Nigdzie nie możemy wejść. Wyjść też.
Pokaż. To nie tyle co zapalniczkę. Co my mamy zrobić? Stalkerzy, wraz z Pawłem przebij się przez... No to przebiliśmy się. I tam spotkaj się z Ulmanem. No ale Ulman tu nie żyje raczej. Dostań się na stację ciemna. Znajdź Ulmana. No pokazuje, że mamy iść w tą stronę. No to chodźmy. Włącz, o, oświetlimy sobie bardziej światełko w tunelu, la la la, la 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 la. No dobra. Lecimy i lecimy i... Nie no, mamy iść tam. Ale do czego tam? Nie, teraz już w drugą stronę. Tu coś jest? A tu jest chyba... Ooo! Czekaj, bo nam latarka pada. No nie mówcie, że to <laughs> tak ukryli, a ja tu szukam i szukam. Dobra, dawaj rewolwer. A tu jest jakiś tunel. Dobra. Nie wierzę. To bym się zaszukał. Dobrze, że wpadłem na ten pomysł tej mapy. Aha, ślepy zaułek. Spoko. Też może być. O, matko, matko. Oby nam nic nie wyskoczyło na twarz. Nie ma straszenia w tunelach. Lampa, lampa. O, chyba nam się udało.
После смерти Павла я опять остался один. И я должен был как-то добраться до черной станции. Меня там ждал Ульман.
O, tak ciśniemy do tego polis, ciśniemy do tego polis, <laughs> obyśmy tam dotarli. Okej, sprawdźmy, co tu mamy. Zapalniczkę. Dostań się na stację ciemna i znajdź Ulmana. Okej, ale tym zajmiemy się już w kolejnym odcinku, więc jak wam się podobało, zostawcie lajka, komentujcie, subskrybujcie. O, oczywiście z dzwoneczkiem i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się, cześć.